Lilka to postać, która pojawiła się w Pierwszej miłości zaledwie kilka miesięcy temu, ale zdążyła już nieźle namieszać. Rozbiła małżeństwo Kingi i Janka i doprowadziła do rozpadu ich rodziny. Kiedy dowie się, że małżeństwo Janka to już przeszłość, zaproponuje mężczyźnie, by zamieszkał z nią. Poprzedni sezon Pierwszej miłości był niezwykle emocjonujący. Kinga była świeżo po przebyciu ciężkiej choroby i nie do końca doszła jeszcze do siebie, kiedy jej bliscy zaczęli zmagać się z prywatnymi problemami. Bohaterka wzięła sobie za cel, by te problemy rozwiązać. Była tak zaangażowana w sprawę, że zaczęła poświęcać Jankowi nieco mniej uwagi. Kiedy więc w Fajna TV została zatrudniona nowa charakteryzatorka, Lilka, która zaczęła adorować Janka i spędzać z nim coraz więcej czasu, Janek całkiem stracił dla niej głowę. Wdał się z nią w romans, nie myśląc o konsekwencjach, a te pojawiły się wyjątkowo szybko. Lilka zaszła w ciążę i to właśnie wtedy Janek zdał sobie sprawę z tego, że może stracić Kingę i całą rodzinę. W nowych odcinkach Pierwszej miłości po wakacjach, Kinga dowiedziała się, że Janek ma romans. Kazała mężczyźnie zakończyć relację i zerwać z kochanką wszelki kontakt. Nie była jednak świadoma tego, że Janek ukrywa przed nią coś jeszcze. Kiedy prawda wyjdzie na jaw, małżeństwo bohaterów będzie nie do odratowania. Janek zamieszka z Lilką? W 4078 odcinku Pierwszej miłości, który zostanie pokazany 22 października, Kinga poznaje druzgocącą prawdę, którą Janek przed nią ukrywał. Czy to właśnie wtedy dowie się o nieślubnym dziecku Janka? Wszystko wskazuje na to, że tak. Po podwójnej zdradzie męża, Kinga, swoim zwyczajem, zamyka się w emocjonalnej skorupie. Przejęty Tomek prosi o pomoc Artura, a ten konfrontuje się z Jankiem. Janek, w nadziei na spotkanie Kingi, przychodzi do domu po rzeczy. Kinga zaś ukrywa się u Marysi. Boi się, że ulegnie prośbom męża o wybaczenie, bo wciąż go kocha. Całą sytuację postanowi wykorzystać przebiegła Lilka. Zadzwoni do Janka i zaproponuje, by zamieszkał z nią, skoro rozstał się z żoną. Czy Janek przyjmie propozycję i zamieszka z kochanką? Taka decyzja całkowicie przekreśliłaby jego małżeństwo z Kingą. Decyzję bohatera poznamy w nadchodzących odcinkach Pierwszej miłości, które emitowane są od poniedziałku do piątku, o godzinie 18 w Polsacie.